Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i dziś zapraszam na taki przegląd dosyć szybki idealnych zapachów na co dzień. Zacznę może od definicji, co oznacza do, dla mnie zapach na co dzień. Zapach ten przede wszystkim nie powinien przeszkadzać i mi, jak i otoczeniu. Nie powinien wywoła-, wywoływać we mnie jakichś takich skrajnych emocji. Po prostu ma być pięknym uzupełnieniem, dopełnieniem stylizacji, a nawet trochę takim poprawiaczem humoru oraz dodaniem sobie takiej energii do działania. Jak widzicie, mam tutaj przygotowane zapachy i te zapachy nawet są spójne kolorystycznie. Tutaj wszystko jest praktycznie w tych, y, samych barwach i to już jest pewien sygnał, że te zapachy niewiele się od siebie różnią, ale tak naprawdę jest tutaj, y, przegląd tego, w jaki sposób można fajnie modyfikować różnego rodzaju wonie. Dodam, że te propozycje są dobre na każdą kieszeń. Będą zapachy, które możecie dostać w cenie czterdziestu złotych, a też pojawi się jeden taki najdroższy, ale o tym za chwilę. Zacznę od zapachu, który jest nowością w mojej kolekcji, czyli zapach od Trussardi. Ja mam go, słuchajcie, teraz w takim opakowaniu. To opakowanie już jest samo w sobie bardzo ozdobne i jest to jedyny zapach w mojej kolekcji, który ma jeszcze zachowane opakowanie. Oprócz chyba Jo Malone, takiego, który dostałam w prezencie od mojego męża. I tutaj mamy Eau de Parfum i ta nazwa jest na, na tyle śmieszna, że to ten zapach po prostu nazywa się Trussardi Eau de Parfum Trussardi. Niemniej jednak zapach jest prześliczny. I tak jak wygląda ten flakonik, tak w sumie odbieram ten zapach. On jest taki kwiatowy, delikatny, pudrowy, taki otulający i trochę taki uspokajający i łagodzący. W składzie mamy lawendę, mamy zamsz, mamy kwiaty, mamy dalię, jaśmin i to ta kompozycja jest takim jakby pięknym uzupełnieniem, jakby taka apaszka w waszej stylizacji, żeby się tylko delikatnie otulić, dodać jakiś zdobny akcent i finito. Przepiękny zapach, tu jest pojemność trzydzieści mililitrów, ja już naprawdę sporo zużyłam. Bardzo mi się podoba, jest naprawdę taki elegancki, idealny, idealny do pracy, idealny na jakieś takie rodzinne spotkania, ale też jest tutaj trochę takiej energii, takiej radości, więc też pasuje mi na jakieś takie wyjścia po prostu ze znajomymi, na po prostu takie cieszenie się z życia. Jest on naprawdę fenomenalny i Trussardi zrobiło na mnie bardzo pozytywne wrażenie. To jest mój taki zakup, w którym poznałam tą markę i naprawdę jestem zainteresowana innymi kompozycjami właśnie z tej firmy, bo naprawdę prezentuje się dobrze.
I słuchajcie, następny zapach, który chciałabym Wam pokazać, to Mon Evidence od Yves Rocher. Już Wam pokazywałam ten zapach w najlepszych perfumach na, na wiosnę i w sumie zmierzam też do tego, że w sumie te wszystkie zapachy są idealne na okres takiej wiosny, no bo wtedy używamy zapachów dosyć lekkich, kwiatowych, trochę owocowych, słodkich, ale takich, wiecie, które w żaden sposób nie są takie dramatyczne, ostre, ciężkie. Tak przynajmniej ja postępuję. Nie wiem jak Wy, dajcie znać, co lubicie wiosną. Ale ja wiosną na pewno będę nałogowo, i tutaj już widać też trochę zużycie, używać zapach Mon Evidence od Yves Rocher. Zapach jest trochę drzewny, przede wszystkim jest kwiatowy, dominuje tutaj róża i ta róża jest taką różą bardzo przystępną, bardzo taką otulającą. Wydaje mi się, że ten zapach sprawdziłby się osobom, które pracują z innymi osobami na przykład. Ja tutaj się tak odnoszę często do pracy, no bo na co dzień zazwyczaj chodzimy do pracy, <laughs> ale ten zapach jest po prostu takim fajnym towarzyszem, raczej bliskoskórny, nie zostawiający ogromnego ogonu, czy ogona. Bodajże dwie wersje i opcje są e, poprawne, ale zmierzam do tego, że projekcja mimo wszystko jest naprawdę ok. Takie cztery godzinki, myślę, że z powodzeniem ten zapach da radę. I dodatkowo to otwarcie jest trochę takie jakby gryzące, trochę takie pieprzowe, ale w składzie mamy, słuchajcie, mandarynkę i bergamotkę i e, gruszkę oraz brzoskwinię. No też jaśmin się pojawia jak zazwyczaj w sercu. I słuchajcie, ten dół, ta podstawa, ta baza jest właśnie taka słodka, waniliowa. I mamy też paczulę. Bardzo ciekawa kompozycja, ale tu już dla osób, które lubią takie odcie-, otulenie i ciepłe zapachy. Ten zapach jest po prostu ciepły. Dodatkowo ma bardzo fajny koreczek. Cena jest trochę duża, bo około dwieście złotych. Myślę, że podobną kompozycję można spotkać na przykład w Avonie. I następny zapach, z którym mam trochę dziwną relację, czyli Calvin Klein Endless Euphoria. Właśnie wiosną mam na niego największą ochotę, ale za to mm, zimą, jesienią on jest dla mnie nie do przeżycia. Także y, proponowałabym ten zapach osobom, które y, lubią zapachy dosyć kwiatowe, świeże, rześkie i które są trochę takie pieprzne, e, troszeczkę gryzące w nos, bardziej mydlane. O, w tym kierunku bym ten zapach wskazała. Tak, on jest mydlany, właśnie trochę taki przypominający różnego rodzaju szampon. W składzie mamy kwiat wiśni, mandarynkę, bergamotkę, no i potem mamy różę fiołek, czyli tak standardowo również jak i jaśmin i na dole drzewo sandałowe, ja tak mówię na dole, na górze i na dole. W nucie bazy po prostu mamy drzewo sandałowe, piżmo i bambus. Dlatego powiedziałam na początku, że to jest takie hate or love i dziwna relacja, ponieważ ten zapach to jest Endless Euphoria i on w żaden, w żaden sposób nie przypomina euforii. I ten zapach kupiłam przez pomyłkę, jeszcze nie znając się bardzo na zapachach, nie to, że teraz jestem jakimś nosem perfumowym, ale na pewno moja wiedza jest większa niż kilka lat temu, bo ten zapach mam co najmniej z trzy lata. I słuchajcie, ja go kupiłam, bo mówię, a euforia w nazwie, no to na pewno to będzie to. A okazało się, że to jest zupełnie inny zapach. Ja zapachów raczej nie sprzedaję, nie pozbywam się nich, yy, nie pozbywam się ich i on jest naprawdę fajny na wiosnę, ale na przykład zimą, jesienią, nie wiem, czy on by sprawił Wam taką radość, więc daję Wam to tak do rozważenia. Może Wam się spodoba, może nie. Yy, na pewno jest tutaj spore zużycie, więc widać, że używam regularnie, choć różnie to bywa z moim takim nastrojem. Następny zapach, słuchajcie, to jest Jo Malone i to jest chyba najdroższy zapach, który Wam tutaj dzisiaj pokażę. I ten zapach to jest unisex. Um, przede wszystkim co to jest za zapach? Lime, Basil and Mandarin, woda kolońska. Bardzo często zadajecie mi na TikToku i na Instagramie py- pytania, czy Jo Malone na mnie trwa krótko. I słuchajcie, to zależy od dnia, naprawdę. Zapach jest uniseksem, więc on w otwarciu jest trochę właśnie taki męski, ostry, mocny, taki yy, jak piorun, <laughs> jak błyskawica. Mam go dzisiaj w ogóle na sobie. I on na początku jest aż mm, tak konkretny, o, to jest najlepsze mm, określenie, jest tak konkretny na samym początku, że ja po prostu muszę wyjść z pokoju nawet, mimo że jestem fanką oblewania się od stóp do głów, muszę wyjść z pokoju, bo po prostu zaczynam kichać i boli mnie głowa. Więc ten początek jest taki jakby, wiecie, ktoś <laughs> wam przywalił. I mamy w składzie tutaj, no tak jak nazwa wskazuje, tak? Limonkę, bazylię, mandarynkę, ale również jest bergamotka, czy też paczula oraz wetyweria. Słuchajcie, mm, proponuję Wam przede wszystkim poznać ten zapach na swojej skórze, ponieważ jest to również tymianek i takie nuty ziołowe. On jest aromatyczny, właśnie taki trochę apteczny w pozytywnym tego słowa znaczeniu, ale przez obecność ziół on może zachowywać się właśnie na skórze w przeróżny sposób.
I jak dziś mam go na sobie, jest, e, słonecznie, nie wiem, czy widać to na wideo, ale wierzcie mi na słowo, jest słonecznie, byłam przed chwilą na dworze z córeczką na spacerze, to ten zapach pięknie się odzywa, pięknie, e, wręcz mm, o sobie przypomina i wodzi mnie za nos, e, wodzi na pokuszenie, żebym jeszcze się dopsikała, bo, e, pięknie wybrzmiewa, pięknie się rozwija, ale jesienią i taki, taką zimą może być trochę dziwny po prostu. No to bardziej ta kompozycja wskazuje na wiosnę i na lato. Spróbujcie na swojej skórze, bo te zapachy Jo Malone są takim czasem, ym, zaskoczeniem i płatają figla. Y, więc spróbujcie, a myślę, że dla miłośników, y, takich rześkich, letnich woni to się sprawdzi. Zapach taki do białej koszuli i spotkania biznesowego jak najbardziej. I dla kobiet, i dla mężczyzn. Y, Następna propozycja to taki easy going zapach, dobrze już Wam znany, bo pokazuję go w wielu filmikach, czyli Attraction od Avon. I tutaj mamy tą podstawową wersję. Jak wiecie, w swojej kolekcji mam dużo flankerów, um, ale ta kompozycja jest chyba najbardziej bezpieczna. I teraz uwaga. Jak wiecie, ja się nad nim rozpływałam i po prostu ochy i jachy wydawałam z siebie. Tak jest również teraz, ale przez to, że on jak gdyby jest już dłużej w mojej kolekcji, mam wrażenie, że ta formuła zapachu się trochę zmieniła. Jest takie górnolotne określenie na to zjawisko, że te perfumy, te składniki, te nuty jakoś się ze sobą łączą, przechodzą sobą i po czasie zapach może być zupełnie inny niż był na początku. I tak mam wrażenie, że jest teraz w odbiorze, jakbym wąchała zupełnie inny zapach. On nadal ma tą fajną projekcję, fajny, delikatny ogon, ym, fajną taką uwodzicielskość w sobie, ciepło, słoneczność trochę, ale jest to teraz dla mnie zapach trochę bardziej syntetyczny, bardziej taki wchodzący już w takie mocno słodkie, e, owoce. A w składzie mamy jeżynę, gruszkę, różowy pieprz, potem mamy piżmo i to piżmo czyni ten zapach właśnie takim trochę, e, seksownym, w moim przynajmniej odbiorze. Mamy również jaśmin, wanilię, pralinę i bursztyn. Bursztyn w zapachach uwielbiam, dzięki temu mm, to wszystko jest takie właśnie miłe, kobiece, że aż chce się przytulić do tego. Właśnie w ten sposób odbieram ten zapach. Na pewno sprawdzi się Wam na co dzień i tutaj możecie sobie nawet pozwolić, żeby ten zapach użyć na jakieś um, randki, na taką cozy też e, ochotę, <laughs> w sensie i stylizację, i pogodę. I tutaj głównie polecałabym ten zapach na jesień i zimę. Czyli jak tutaj Jo Malone poprzednik było wiosna i lato, tak jak tutaj proponuję Wam ten zapach na jesień i zimę. Mm, przystępna cena, bodajże czterdzieści pięćdziesiąt złotych, oczywiście zależy od katalogu. Jeśli chodzi o Avon, to polecam Wam taką stronę Avon Expert. Naprawdę tam są o wiele bardziej przystępne propozycje zapachowe. I następny zapach też rodzinka Avon, bardziej elegancki i zachowawczy, trochę taki dodający energii i orzeźwienia, trochę nawet tropikalny. Fenomenalny dla mnie zapach, czyli Avon Today, Tomorrow, Always This Love. Nawet widać zużycie. Tak jak Wam często mm, porównuję ten zapach do miłości mamy, czyli takiego bezpieczeństwa, spokoju, tak teraz wydaje mi się, że ten zapach też sprawdziłby się kobiecie, która mm, chce, um, nie chce na pewno kogoś swoim zapachem przytłoczyć, ale dodać trochę takiej świeżości. Myślę, że nauczycielka byłaby zachwycona tym zapachem, a przede wszystkim uczniowie, do których by się zbliżała, bo zapach ten, jak na to, że są tutaj takie trochę nuty wodne, tropikalne, jest dosyć trwały i fajnie projektujący. Mam wrażenie, że on na skórze właśnie się pięknie rozwija i kwitnie. Dół, czyli baza, jest dosyć ciepła, ponieważ mamy bursztyn drzewotekowy i piżmo, ale otwarcie jest wręcz zupełnie inne, bo mamy gujawę, mamy również arbuz, więc tu jest taka mieszanka wielu skrajnych mm, kategorii zapachowych. Z jednej strony jest trochę rzeźko, ale potem jest ciepło. Piękny, piękny zapach. Z tej samej rodzinki Today, Tomorrow, Always jest ten podstawowy, który no, jest killerem dosyć i go nie polecam na co dzień, bo on może przytłoczyć yy, współtowarzyszy i Was również. To zależy oczywiście też od gustu, ale ta propozycja zapachowa jest naprawdę bardzo bezpieczna, przede wszystkim na co dzień. I następny zapach, czyli zapach, który kupiłam, słuchajcie, z polecenia głównie youtuberek, które się nad nim e, rozczulały. To jest woda toaletowa Inoa Cacharel. Ja mam pojemność akurat sto mililitrów i mi się udało dorwać ten zapach, słuchajcie, na fajnej promocji w drogerii, w drogerii Natura. E, I zapłaciłam za niego około dwieście złotych. Już nie pamiętam dokładnie. Miałam ostatnio, słuchajcie, ten zapach na sobie, kiedy była komunia chrześnicy mojego męża i zapach jest niezwykle elegancki, otulający, ciepły, trochę taki puszysty, jak taki kaszmir, ale bardziej trochę jak taki sweterek nawet. Naprawdę mega fajny zapach, choć nie zawsze mam na niego ochotę. Trochę wybrzmiewa vintage'owo, więc proszę najpierw spróbować, nie kupować w ciemno. Jest dosyć długo na rynku, więc no coś musi sobą prezentować. Ja zawsze tak do tego podchodzę, że jeśli coś jest na rynku, no to ewidentnie coś musi być fajnego w tym zapachu, w tej kompozycji. Otwarcie mamy z białym piżmem i to piżmo trochę może gryźć na samym początku, więc ostrzegam. Trochę jest też mydlany. Mamy piwonię, mamy nuty zielone, mamy brzoskwinię i śliwkę. W otwarciu w ogóle jest bardzo dużo składników w tym zapachu, ale to wszystko jest fajnie zblendowane, fajnie zmiksowane. W sercu mamy coś takiego kwiatowego, lilię, konwalię, zieloną trawę, jaśmin, ylang ylang, różę, ale za to nuty bazy to kawa. I ta kawa czyni ten zapach idealny na takie nawet święta, na grudzień, na takie chłodniejsze pory roku. Mamy wanilię i kolendrę. Ta kolendra no, jest przyprawą i ona właśnie też może być taka dosyć trudna w tym pierwszym odbiorze. Mamy fasolkę tonkę i kadzidło, przez to ten zapach na samym końcu, czyli po jakichś takich trzech, czterech godzinach staje się taki, słuchajcie, bardzo nawet uwodzicielski. W tym zapachu jest w sumie wszystko, co potrzeba kobiecie. No bo nie ukrywajmy, to są głównie propozycje dla kobiet. Bardzo fajny na jakieś ważniejsze, uro-, ważniejsze wydarzenia, uroczystości, wyjścia, spotkania, ale też myślę, że jeśli zastosujecie go po prostu do pracy, czy tak na co dzień, to na pewno Was nie znuży, a będzie takim ciekawym uzupełnieniem Waszego looku, Waszej stylizacji. Jest taki trochę zostawiający taką fajną aurę nad Wami, bardzo fajna projekcja i również trwałość. I przechodzimy do ostatniego zapachu, na który czekam, <laughs> w sensie czekam, aż będę go namiętnie używać, ponieważ wiosną i zimą, yy, przepraszam, jesienią i zimą jakoś nie do końca mi to grało, ale wiele youtuberek polecało i zgadzam się z tym, że jest to ciekawa propozycja właśnie na lato i wiosnę. Roma Lau-, Laura Biagotti. Ja mam pojemność akurat pięćdziesiąt mililitrów, jest to woda toaletowa. Przepiękna buteleczka, zapach vintage'owy, więc nie polecam kupować w ciemno. No, mający swoich po prostu wielbicieli, zwolenników, yy, po prostu jest to zapach, o którym non-stop słyszę wszędzie. Jakikolwiek bym kanał nie odpaliła, to zawsze ktoś o nim wspomina, no bo jest to kultowy zapach, kultowa kompozycja.
Słuchajcie, dla mnie ten zapach na początku był dosyć trudny, ale im dłużej mam go na swojej skórze i w swojej kolekcji, tym bardziej się w nim rozkochuję i kto wie, może to być chyba mój jeden z ulubionych zapachów. Teraz się w niego wąchuję, bo on po prostu kwitnie na mojej skórze. Słuchajcie, są tutaj składniki, z którymi się jeszcze nie spotkałam nigdy w mojej przygodzie perfumowej, a mam tutaj na myśli mirrę, której nigdy nie odczuwałam, oraz, em, słuchajcie, miętę. Jeszcze się nie zdarzyło, żebym miała miętę w zapachach, albo sobie po prostu nie przypominam na ten moment. Choć ta kompozycja Jo Malone jest trochę taka zbliżona do Romy. Ale podsumujmy, co mamy w otwarciu. Grapefruit, i to różowy grapefruit, sycylijską bergamotkę, czarną porzeczkę, hiacynt i wspomnianą już miętę, a później mamy nuty serca, czyli goździk, jaśmin, róża, konwalia em, i nuta bazy, czyli wspomniana mirra, bursztyn, wanil, wanilia, drzewo sandałowe, mech dębowy, cywet, e, singapurska paczula i piżmo. Składniki bardzo ciekawe, wydaje mi się, że takie nawet trochę luksusowe, zupełnie inne i faktycznie nigdy w życiu jeszcze nie wąchałam takiego zapachu jak Roma od Laura Biagotti, od Laury Biagotti. No zaczyna naprawdę super, super pachnieć i myślę, że to będzie mój ulubieniec właśnie na tą wiosnę i lato. Polecam Wam serdecznie. I cena to gdzieś też tak około sto pięćdziesiąt do dwiustu złotych, zależy oczywiście od pojemności, od promocji, czy od miejsca, gdzie dokonujecie zakupu. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie mojego wideo. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że znajdziecie kompozycje fajne dla siebie, ciekawe, że się czymś zainspirujecie. Jak wiecie, wszystko kończę na cie, bo to dla Ciebie. <laughs> Jak wiecie, ja staram się ograniczać teraz zakupy, za-, takie perfumowe. Czekam na ważne wydarzenia w moim życiu, typu urodziny, Dzień Matki, co tam jeszcze później się wydarzy, no zobaczymy. I będę już raczej kupować takie propozycje dosyć drogie, przynajmniej mam takie plany i założenia, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Choć kuszą mnie inne, tańsze zapachy, to chciałabym być w tym konsekwentna, więc dlatego często widzicie te same zapachy, no bo ja chcę je po prostu zużyć. Idzie mi to dobrze, bo już trzy chyba zapachy zużyłam, więc niedługo pojawi się na pewno projekt Denko, który będzie dotyczył zapachów oraz e, kosmetyków. Dziękuję jeszcze raz. Dajcie znać proszę, co Wy uważacie, że jest najlepszym wyborem na co dzień. Zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, no do tego, żebyście po prostu zostali ze mną dłużej. Dziękuję jeszcze raz i pa pa. Wszystkiego co najlepsze.